Siema, z tej strony ja, Olaf, a dzisiaj jest ze mną.
Julia!
I dzisiaj tylko chcę po powiedzieć, jak wygląda moje stanowisko do nagrywania i do grania.
Stanowisko! Ja też czasami graję.
No, Julia też czasami gra na tym, <laughs> ale, ale ja ją muszę uczyć.
Mhm.
No pierwsze to jest fotel, taki, który już y, dużo znacie.
Ale... A wiecie co? Ja drop...
Bardzo długo znacie.
A ja kiedyś dropnęłam ym, cztery rzadkie figureczki w grze. Prawda, Olaf?
No, takiej w jednej grze <laughs> drobnęła cztery legendarne.
No.
No taki fotel za ym, nie wiem ile za złoty, ale tylko pokazuję.
A tutaj
Dalej to są słuchawki gamingowe.
topki B są.
Tutaj się świecą. Tutaj firma Mad Dog.
A ja czasami je noszę. I Olaf bardziej.
I kolejne to mikrofon.
Tak, fajnie. On.
Mikrofon.
A tutaj myszka.
Później mamy em, jakby to jest podkładka.
Myszkę! A to jest myszka.
I, a to jest myszka, którą można grać.
Myszka.
Tu jest mój komputer i tu jest moja klawiatura.
Komputer. Klawiatura.
Więc my się żegnamy.
Tutaj też jest klawiatura.
I my się żegnamy.
Mamy. Cześć.
Cześć!